Na całym podkarpackim odcinku granicy z Ukrainą obowiązuje zakaz wejścia do tak zwanego pasa drogi granicznej. To jest pas o szerokości 15 metrów liczony od niewysokiego słupka granicznego znajdującego się pomiędzy znakami granicznymi Polski i Ukrainy. I w związku z rozporządzeniem wojewody wejście do tej 15-metrowej strefy jest zabronione. Tutaj wyjątkiem są jedynie oznakowane szlaki turystyczne w Bieszczadach. Tam rzeczywiście możemy podejść bliżej i mamy możliwość wykonania sobie chociażby zdjęcia pamiątkowego. Natomiast na pozostałym odcinku podejście do tego znaku jest zabronione. To jest wykroczenie, za które grozi mandat karny do 500 zł. Tych prób jest wiele. Są to różnego rodzaju przypadki, są to indywidualne zdarzenia, są też rodziny, Polacy, obcokrajowcy. No, można odnieść takie wrażenie, że na miejscu nie ma tutaj strażników granicznych, natomiast my dzisiaj korzystamy już z różnego rodzaju sprzętu, który umożliwia nam nie tylko wiedzieć o tym, co się dzieje na granicy, ale też to widzieć i z pewnością patrol graniczny przyjedzie, wylegitymuje te osoby, no i wyciągnie konsekwencje, bardzo często wystawiając po prostu mandat. Stąd też wyczulamy, zwiedzajmy te piękne rejony przygraniczne, natomiast będąc już w bezpośredniej bliskości granicy, zachowajmy ten kilkunastu, kilkudziesięciometrowy dystans.